Cześć, witam się z Wami. Dzisiaj u mnie jest 23 września. Jest wtorek, jest pierwszy dzień kalendarzowej jesieni. A wczoraj był 22 września i to był pierwszy dzień astronomicznej jesieni. A teraz jak powiedziałam to na głos, to już nie jestem taka pewna, to jak się mylę, to mnie poprawcie. Powiem Wam tak szczerze od serca, że jakoś tak ostatnio jakiś mam kryzys twórczy, takie przez małe T, to bo jestem taki mały twórca przez takie małe T i taki jest też mój ten kryzysik twórczy, ale jakoś tak, no nie wiem, jakoś tak chcę coś nagrać, a nie mogę. Dzisiaj też wyjęłam kamerę i jakoś tak ani nie umiałam ustawić dobrze kadru, ani nie wiedziałam, co mówić. Także no, jakoś tak wiecie, no raz lepiej, raz gorzej, aby do przodu, więc dzisiaj dla Was jest filmik z czwartku, kiedy to ja piekłam ciasto z dyni. Ciasto z dyni w ten czwartek piekłam je drugi raz, a poprzednio pierwszy raz piekłam je jakieś parę lat temu, myślę, że 5, może 6. I to jest przepis z bloga Niebo na talerzu, opisany jest jako bardzo dobre ciasto z dyni. Chciałabym jakoś tak dyplomatycznie się odnieść do tej nazwy. No, gusta są różne, smaki są różne. Jest to na pewno bardzo dobre ciasto z dyni dla fanów dyni, bo tam jest przede wszystkim dynia, nie ma mąki jako takiej pszennej. O, a tu widzimy, jak ładnie kroję dynię. No, widać, że to umiem. <laughs> Że często to mam taką, miałam ochotę wziąć siekierę, a jak to widzę, to aż czuję strach, czy ja tutaj coś nie nawywijam, ale tak bym tak siekierą tak siep i wtedy, no ale no nie, no przekroję, przekroję, co? Przekroisz, Martuś? Ale siekiera by mi, no, ale akurat nie mogłam znaleźć w szufladzie kuchennej. No i dobra, udało się. <laughs> Możemy wrócić do ciasta. To ciasto nie ma mąki pszennej, ma mąkę kukurydzianą, której w sklepie moim nie było. No nie moim, bo to nie mój sklep, ja nie mam sklepu. <laughs> W sklepie u mnie, w tym sklepie, w którym robię zwykle zakupy, nie było mąki kukurydzianej, ale była kaszka kukurydziana, więc ją wzięłam, zmieliłam i dodałam to jako mąkę. Co mówiłam, że to jest ciasto z dyni. Tam jest chyba 800 gramów surowej dyni potrzebne. Jajka, śmietana, masło, cukier i właśnie te, chyba 180 gramów mąki kukurydzianej. Przez to, że nie ma mąki pszennej, to ciasto ma konsystencję, bym powiedziała, budyniu. Bardzo gęstego budyniu, takiego, który możecie kroić nożem.
Skojarzyło mi się to też z leguminą. Znowu legumina skojarzyła mi się z panną z mokrą głową, kiedy chyba widzę ich przy stole właśnie jak dostali deser, tam cała rodzina siedzi, dostali leguminę na deser i tak się zastanawiam, czy tam była jakaś taka sytuacja, że Irenka obiecała bratu jej porcję leguminy, jak on tam ją będzie krył, czy coś takiego, no tak jakoś ten Panna z mokrą głową, Awantura o Basie i Szaleństwa Panny Ewy. To są moje filmy dzieciństwa, takie typowo dziewczęce, cudowne, wspaniałe i muszę je z córką obejrzeć, bo powiem Wam, że jeszcze ich nie oglądałam. Na krótsze posiedzenie, jakby to inaczej, na krótsze posiedzenie to nie, bo film wiadomo trwa dłużej, ale jest za jednym zamachem, a jakbyśmy sobie serial, bo wiem, że Szaleństwa Panny Ewy też był serial. Myślę, czy Awantura o Basie, Panna z mokrą głową, jak to jest, czy jest tylko film, czy jest też serial. No, wszystko do sprawdzenia i tak bym sobie właśnie może z córeczką obejrzała. Powiem Wam, tego co robię na tym filmiku komentować za bardzo nie chcę, dlatego gdyż bo no to ciasto nam do gustu, wiecie co, no nie przypadło. Ja nie chcę Was zniechęcać do tego ciasta, dlatego że jeżeli ktoś lubi dynię, to być może to będą jego smaki, wiecie, także czy z połowy porcji sobie zrobić, jeżeli macie ochotę. W każdym razie ja to ciasto, o, tylko tutaj powiem, że najlepsze z tego ciasta to było właśnie to, ta rozgotowana w soku pomarańczowym dynia. To mi najlepiej smakowało w tym cieście. Później już niestety, no nie nasze smaki. Ja to ciasto robiłam pierwszy raz, powiedziałabym 5 lat temu, 6, nie pamiętam. I wtedy to ciasto bardzo smakowało naszemu synowi. I on no, wielokrotnie mówił, że zjadłby to ciasto i tak dalej, ale ja jakoś nie miałam melodii do tego ciasta, nie wiem, no nie złożyło się, żeby je zrobić. Zrobiłam je dopiero właśnie w ostatni czwartek, no i powiem Wam tak, już mam spokój, sprawa tego ciasta jest zamknięta, już mnie nikt o nie więcej nie będzie prosił. Po prostu nie chcę Was zniechęcać, nie chcę tego krytykować, bo to są różne smaki, może dla Was będą dobre. To tylko o to mi chodzi. Nam nie podpasowało, więcej go piec nie będę, dlatego też nie odnoszę się za bardzo do tego, co widzę na ekranie, bo jeżeli by to ciasto było pyszne, o Jezu, jakby nam smakowało, to wiecie, to ja bym miała serce do tego, ja bym Wam mogła opowiadać, jak to się, no inaczej bym wtedy mówiła o tym cieście, bo bym miała ochotę o nim rozmawiać. <laughs> Ja nie mam ochoty o nim rozmawiać. Nie traktuję tego jako porażkę, nie, bo ono się, wiecie, upiekło. Ono miało, no struktury ciasta nie miało, miało strukturę budyniu, ale to nie było tak, że piekłam godzinę, ono mi się rozlało. Nie, ono prawie płynne weszło do piekarnika, a wyjęłam je upieczone. Później spędziło noc w lodówce i na drugi dzień je spróbowaliśmy, ale no niestety no nie nasze smaki i to właściwie tyle.
Ale ta dynia z tą pomarańczą, samo to taki musik. No ale no ogólnie rzecz biorąc do dyni mnie to nie zniechęca, bo chciałabym trochę, wiecie, właśnie tej dyni posmakować, popróbować. Ta tutaj to jest dynia Hokkaido, a teraz ostatnio kupiłam chyba piżmową i powiem Wam, taką chętkę mam, taki sobie zrobić eksperyment, wziąć, włożyć do piekarnika właśnie kawałki tej Hokkaido i tej piżmowej i czy ja poczuję różnicę. No jestem ciekawa. No a tutaj widzimy miód, płynne złoto nasze, produkt polski, nawet bym powiedziała, że rodzinny, bo to jest z pasieki mojego wujka. No, to tyle na ten temat. Ten mój dzisiejszy filmik, tak sobie myślę, że no on może być taki trochę o niczym, można go tak odbierać, że jest o niczym, ale tak sobie myślę, że ma tyle tego pięknego, energetycznego, pomarańczowego koloru dzisiaj, jest tego tyle na ekranie, na tym filmiku, tak dużo dyni, że myślę, że może być miły dla oka. A jeżeli chodzi o głos, to sobie zawsze możecie wyciszyć, nie ma problemu. <laughs> Jeżeli chodzi o ciasto, no to jak sobie życzycie, możecie próbować. Ja upiekłam, już wiem, stawiam kropkę. Na dzisiaj Wam dziękuję bardzo za ten razem spędzony czas i mam nadzieję, że do niedługiego zobaczenia w kolejnym filmiku. Dzięki wielkie.